Dzień dobry moi drodzy, w pierwszy czerwcowy poniedziałek. Ależ ten czas leci, dopiero była wiosna, dopiero był nowy rok, dopiero było dziesięć lat temu, dopiero była młodość. No właśnie. Ja dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów do młodych w szczególności, ale to nie znaczy, że te kilkanaście minut nie przyniesie nic starszym słuchaczom, bo generalnie to, co dziś mam, jest do wszystkich, niezależnie od wieku, statusu społecznego, zamożności, płci czy piorun wie czego jeszcze tam jakich podziałów. Przydać się może wszystkim. Ale temat wyszedł od młodego człowieka, który przysłał do mnie pytanie na Instagramie. Postanowiłem, że odpowiem tutaj i może dzięki temu ktoś jeszcze dla siebie coś wyniesie. Zatem cytuję treść pytania. Czy mając siedemnaście lat powinienem cisnąć z rozwojem na sto procent, czy może korzystać z młodości? A może trochę tego i trochę tego? Nieprawdopodobnie ważne pytanie, z którego śmiem twierdzić dziewięćdziesiąt procent ludzi nie zdaje sobie sprawy. Ja też sobie nie zdawałem. Gdybym dziś znów miał siedemnaście lat, zadałbym sobie to pytanie, bo wówczas tego nie zrobiłem. I wszystkim młodym osobom słuchającym starego Chrisa polecam to zrobić. Chociaż tak naprawdę polecam zadać sobie to pytanie wszystkim, którzy jeszcze do tej pory tego nie zrobili. A wierzcie mi, większość ludzi wciąż takiego pytania sobie nie postawiła. Wróć, może inaczej. Może i postawiła, ale zapomniała sobie odpowiedzieć lub uda- udaje, że znalazła odpowiedź. Przerażające jest to, że kiedy byłem w wieku tego człowieka, niestety nie znam imienia, ale to nieważne. Tak naprawdę miałem gdzieś zastanawianie się nad takimi rzeczami. I niestety mnóstwo młodzieży robi to samo. W tym wieku albo większość decyzji podejmują za nas rodzice, albo podejmujemy je my sami, ale robimy to w oparciu o niewłaściwe dane. Od dziecka jesteśmy uczeni słuchać tego, co ktoś powie. Co powie ojciec, matka, nauczyciel, koledzy, a wreszcie tego, co mówi całe społeczeństwo. I tak idziemy przez życie dzień za dniem, postępując tak, jakby postąpiła większość. Przerażające jest również to, że kiedy zapytamy nastolatków kończących szkoły średnie o to, co planują dalej, najczęstszą odpowiedzią jest iść na studia. A na jakie? No, bo ja wiem, zależy, gdzie będzie miejsce. A najbardziej przerażające jest to, że kiedy już pytamy ich, gdy są na studiach ponownie, co dalej, większość mówi, a nie wiem, zobaczymy, trzeba będzie sobie pewnie jakąś robotę znaleźć.
Jestem pewien, że każdy z nas zna osoby, które tak mówiły, może nawet sami tak mówiliśmy, ale nie bardzo się przyznamy. Ja znam jeszcze gorsze przypadki osób z mojego rocznika, które poszły na ekonomię, bo wówczas statystyki pokazywały, że najłatwiej w tym kierunku znaleźć pracę. Niestety po pięciu latach studiów okazało się, że dane się zmieniły i ekonomistów było zatrzęsienie, a wszystkie miejsca pracy zajęte. Ludzie zostali na lodzie, bo poszli za chwilowym trendem, za tym, co pokazywały liczby w urzędzie pracy. Ja jestem przypadkiem jeszcze gorszym, bo poszedłem na studia zwiedziony młodzieńczą wizją bycia drugim Matejkiem. Zna, znałem jego biografię na pamięć i oczami duszy widziałem, jak wspaniały, sławny, podziwiany przez miliony Wieliczko maluje ogromne obrazy, a wszyscy wokół wzdychają i mdleją z zachwytu. Chciałem być nim. Matejkiem. Tylko przeoczyłem fakt, że jego czasy minęły sto lat temu. Jakoś mi to umknęło. Nie zadałem sobie pytania, kim chcę być w przyszłości, tylko widziałem siebie w obrazach z przeszłości, stojącego ramię w ramię z wielkim Janem. Wielu młodych robi to samo. Mają jakąś wizję siebie, ale opartą na osobie z przeszłości. Zapominamy dostosować naszych marzeń do teraźniejszości. Iluż to młodych chciało być drugim Jobsem czy Gatesem i poszło na informatykę. A w szkole okazało się, że komputer już wymyślono, oprogramowanie też, a na zajęciach uczymy się zamierzchłych już systemów. I to nie zawsze jest nasza wina. Szkolnictwo polskie działa wciąż na zasadach dziewiętnastowiecznych, nie nadąża za światem. Do końca życia będę pamiętał, jak mój syn na zajęciach z informatyki uczył się działania Windowsa dziewięćdziesiąt pięć w momencie, gdy na rynku był dostępny X P. Jeśli czegoś uczymy się na pierwszym roku pięcioletniej szkoły, to możemy być zupełnie pewni, że gdy otrzymamy dyplom, nasza wiedza będzie nieaktualna i często bezużyteczna. Nie zrozumcie mnie źle. Nie twierdzę, że szkoły są niepotrzebne. Są potrzebne. Stymulują mózg do wysiłku, ale nie podejmują za nas życiowych decyzji i co najważniejsze, prawdziwa nauka zaczyna się dopiero za murami uczelni. I tu jest największy kłopot, bo zdecydowana większość skończyła naukę po otrzymaniu dyplomu i nigdy więcej do nauki nie wracają. Wyszliśmy ze szkoły, poszukaliśmy jakiejś roboty i dzielnie się tego trzymamy. Kto miał sporo szczęścia, to nawet znalazł pracę w dziedzinie, która go nawet interesowała lub chociażby nie wkurzała. Ale rozejrzyjcie się wokół. Popatrzcie na znajomych, na sąsiadów, na ludzi idących do pracy w okolicach siódmej trzydzieści. Większość to posępne duchy ze spuszczonymi głowami czy wzrokiem wbitym gdzieś w dal, a często jedynymi myślami na końcu tego wzroku są pytania: czemu znów jest poniedziałek? Czy daleko jeszcze do weekendu? Jak długo jeszcze dam radę to wytrzymać?
Czy na pewno o tym marzyliśmy? I tu wracam do pytania młodego człowieka, któremu odpowiedź obiecałem. Nie mogę powiedzieć ci, co masz zrobić. Nie podejmę decyzji, nawet nie popchnę w jakimś kierunku, bo nie mam do tego żadnego prawa. Każdy musi zdecydować o sobie, ale mogę coś podpowiedzieć z własnego doświadczenia. Nie wiem, jakie masz ambicje, nie wiem, o czym marzysz, nie wiem, jaka jest twoja sytuacja, ale skoro zadałeś to pytanie o to, czy powinieneś cisnąć z rozwojem na sto procent, to podejrzewam, że jednak coś chcesz w życiu osiągnąć ponad średnią, ponad to, co ma większość. Jeśli zależy ci na tym, by się wyszaleć, pobawić, używać młodości, jeśli to jest twoim celem w życiu, to powinieneś to robić. Myślę, że jednak, że nie o to ci chodzi. Pisząc do mnie pytanie, tak naprawdę sam sobie odpowiedziałeś. Powtórzę to pytanie. Czy mając siedemnaście lat powinienem cisnąć z rozwojem na sto procent, czy może korzystać z młodości? A może trochę tego i trochę tego. Skoro wspominasz o dawaniu z siebie sto procent i kładziesz to na jednej szali, a na drugiej postawiłeś korzystanie z młodości, to sam widzisz, że to drugie oznacza, że musisz zejść z tych stu procent, że dasz, dajmy na to, tylko część, a resztę poświęcisz na owo korzystanie z młodości, cokolwiek masz na myśli. Zastanów się jednak, skąd wzięło się u ciebie rozgraniczenie tych dwóch spraw. Dlaczego zakładasz, że korzystanie z młodości oznacza rezygnację z pójścia na sto procent w rozwoju? Co byś wybrał, gdybyś miał wybór? Chodzić na wieczór na imprezy z kumplami, szaleć do rana w najlepszych klubach, podziwiać Ferrari właściciela klubu, cyknąć sobie fotkę na masce tego auta, by potem opowiadać <clears throat> w szkole, co was spotkało. Czy może wolałbyś być właścicielem tego klubu i tego Ferrari i przyjeżdżać nim do szkoły, wpuszczać najlepszych kolegów za bramkę, by oni rano opowiadali na matematyce o tym, jak zrobili sobie fotkę przy twoim aucie? Oczywiście zmyślam całą tę sytuację. Nie wiem, czy jesteś szalonym nastolatkiem i chcesz chodzić na imprezy, czy jesteś romantykiem i wolałbyś wybierać się w piesze wędrówki, w Bieszczady, by podziwiać zachody słońca, ale i tutaj masz wybór. Możesz jeździć stopem w Bieszczady i używać życia lub latać do Dubaju i używać życia. Albo do Irlandii, tudzież do Nowego Jorku. Obojętnie. Chcę ci tylko pokazać różnicę w skali. Oczywiście mając siedemnaście lat nie bardzo możesz być właścicielem sieci klubów, ale mając dziewiętnaście lat już tak. A może wolałbyś być właścicielem sieci siłowni? A może kilku restauracji? Czy za dwa lata wolałbyś nadal z kumplami wbijać na imprezy i wracać o czwartej rano piechtakiem, bo na autobus już kasy zabrakło? Czy wolałbyś wówczas wracać z Ibizy?
Bo jest różnica, prawda? I wracam do tego, co jest przerażające, a dla mnie jest to ciągłe jeszcze w naszym społeczeństwie utożsamianie używania młodości jako wyszalenia się. Pozbycia się oszczędności, wracanie na stopa, picie do rana, spędzanie nocy z najlepszymi kumplami w bramie. I nikogo tutaj nie oceniam i nie krytykuję, daleko mi do tego, bo sam tak robiłem. Bo posłuchałem tych, którzy mówili, baw się, młody jesteś, masz jeszcze ca- czas. Powtarzali, kiedy się wyszumisz, jak nie teraz? Potem będziesz miał rodzinę i dzieci. Tylko że życie pokazało, że większość nie stanowi o prawdzie. Wcale większość nie ma racji. Wcale utarte schematy i powiedzenia nie są zawsze najmądrzejsze. Dziś najlepsza rada, jaką mogę dać tobie, każdemu młodemu i każdemu niezależnie od wieku brzmi: jeśli chcesz dojść tam, gdzie większość, rób to, co większość. Ale jeśli chcesz uzyskać coś innego niż jakąś pracę, jakąś pensję, jakieś mieszkanie, jakąś szarą codzienność i przeciętność, a potem jakąś emeryturę, to nie rób tego, co proponuje ci większość. Rób to, co podpowiadają ci twoje marzenia. Zastanów się, jaką przyszłość chciałbyś sobie podarować. Kim chciałbyś być? Co chciałbyś robić? Jakimi ludźmi się otaczać? W jakim miejscu żyć? Ile zarabiać? Wyobraź sobie taką osobę, którą w najpiękniejszych marzeniach chciałbyś być. A potem zastanów się, co ta osoba musiała w życiu robić, by do tego wszystkiego dojść. Czy na pewno wybierała zabawy z kumplami zamiast czytania książek o rozwoju? Czy wybierała nieprzespane noce zamiast zdrowego snu i rozrostu szarych komórek w mózgu? Czy ta osoba wybierała wyrzucanie kasy na zachcianki, czy uczyła się raczej inwestowania? Jeszcze raz powtarzam, nie wiem, w jakiej sytuacji jesteś, nie wiem, co używa, uważasz za używanie młodości, podaję abstrakcyjne przykłady, ale wiedz, że jedno z największych kłamstw, jakie słyszymy za młodych lat, to młody jesteś, masz jeszcze czas. No bo czas na co? Na prawdziwe życie? Na co chcesz je odkładać? Na co chcesz je zamienić? Ja uległem temu złudzeniu, że młodość to młodość, swoje prawa ma. I w wieku trzydziestu lat zaczynałem od zera tylko dlatego, że moja młodość miała swoje prawa. Miała prawa większości, prawa przeciętności. Dziś wiem, że można zbudować wspaniałe życie w dwa lata. Można rozwinąć firmę do przychodu, o jakim większość się nie śni. Nie wyobraża sobie nawet. Ale gdy pomyślę sobie, że mogłem to zrobić mając lat dwadzieścia dwa, a nie czterdzieści dwa, to mnie coś zalewa.
Kochani, mówię to nie tylko do siedemnastolatka. Mówię do każdego w każdym wieku. Nie odkładajcie swojego życia na później, bo zawsze jest później, niż nam się zdaje. Jeśli chcesz mieć życie, o jakim marzysz, to jedyny właściwy czas na to jest teraz.